Cześć, dzień dobry, tutaj Justyna z Githagoart i pokażę Wam dzisiaj, jak prostym sposobem zrobić liść w technice makramy połączony tym razem z filcem. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz albo nie widzieliście mojego tutorialu na poprzedni liść, to wrzucam Wam tutaj w kartę. To jest taki totalnie podstawowy, potrzebujecie do niego tylko sznurek i nożyczki. Natomiast dzisiaj trochę podkręcamy trudność, ponieważ będziemy robić inny splot i będziemy dodawać do tego jeszcze filc. No i właśnie, powiem Wam, czego potrzebujemy, żeby zrobić ten oto liść. Potrzebujemy przede wszystkim sznurek. Ja wybrałam tutaj sznurek Makram Cord 3 mm, a to dlatego, że stwierdziłam, że chciałabym zrobić liść średniej wielkości. Jeżeli chcecie większy, no to wybieracie grubszy sznurek, no i więcej splotów oczywiście. Jeżeli chcecie cieńszy, to mniejszy, to możecie wybrać cieńszy sznurek. Możecie też ograniczyć ilość splotów, które będziecie robić. Wszystko możecie dopasowywać do Waszych zapotrzebowań i do tego, jak chcecie, żeby dana praca wyglądała. Ja dzisiaj w ramach inspiracji pokażę Wam właśnie taki średni liść. Potrzebujemy jeszcze czesankę filcową. Ja mam tutaj czesankę z merynosów. Możecie też wybrać czesankę polską, ona jest taka bardziej sztywna. Nie będę Wam tutaj podrzucać linków, jeżeli ktoś nie potrafi znaleźć, no to wtedy w komentarzu możecie zapytać, to wtedy coś podrzucę, ale takie czesanki filcowe są dostępne teraz bardzo szeroko, kupuje się je na gramy. I musi być dopasowany kolor czesanki do sznurka. Ja mam, jak widać, trochę jaśniejszy, ale ładnie mi to i tak się komponuje, więc w sumie jest ok. Potrzebujemy patyczek. Ja zbieram moje patyczki w parku i potem je wykorzystuję do różnych makram. Pamiętajcie, żeby zbierać patyczki z ziemi, nie łamiemy gałązek na drzewach, to jest bardzo ważne. I oczywiście nożyczki też się przydadzą. Ostre, żeby nie było. Potrzebujemy też jakąś matę. Ja akurat tutaj mam po prostu taką deskę drewnianą, którą wykorzystuję jako podkład i do tego wbijam szpilki, żeby mi się trzymała makramka. Natomiast możecie użyć też taśmy klejącej, którą po prostu przykleicie i też będzie ok. No dobrze, no to co? Zaczynamy, tak? Przede wszystkim ucinamy 4 kawałki sznurka, takie około 1,20 m, jeżeli chodzi o 3 mm powinny wystarczyć. Ja nie mam dalej miarki, którą pożyczyłam i za niedługo będę ją musiała odzyskać, ale myślę, że taka 1,20 m spokojnie wystarczy. Ja mam, że tak powiem, w oczach tą moją miarkę. Wycinamy. Dobra, składamy nasze sznurki na pół, staramy się, żeby były faktycznie równo złożone i będziemy je zakładać na nasz patyczek po kolei.
Dobra, mamy 4. Teraz ja sobie je przypinam. No i jak widzicie, z tych 4 sznurków po złożeniu na pół zrobiło nam się 8. I ja, licząc sobie od lewej, zaczynam od szóstego sznurka, czyli te dwa z tej strony na razie odkładam i nie biorę ich pod uwagę. Przekładam ten szósty sznurek na lewą stronę przez wszystkie inne, biorę piąty sznurek i nim robię węzełki, przekładając. Raz i dwa. Teraz ten zostaje na razie tutaj, a ja biorę kolejny z puli i robię to samo. Przekładam go i robię węzełek. Raz i dwa. I tak samo następny. I tak już do końca. Dobra. I teraz wracam do mojego podziału 4 na 4. Te sznurki z 4 z lewej strony odkładam na boczek, a biorę 4 sznurki z prawej strony i muszę zrobić to samo, co zrobiłam tu, tylko z tej strony. W związku z czym przekładam ten jeden i plotę sobie z tej strony. Raz, dwa, następny i ostatni. Dobra, jest. I teraz znowu, tutaj już mam taki daszek pierwszy. Naprostowuję te moje sznurki i znowu mam podział na te 4 i 4. I teraz jakoś fajnie by było wypełnić ten środek, więc ja robię sobie taki prosty splot, że biorę dwa sznurki ze środka i płaskim węzełkiem, który już robiliśmy, zakładam z jednej strony i staram się, żeby było tak mniej więcej na środku. Jak będę plotła dalej, to sobie musicie wyważyć. Po pierwsze już będziecie wiedzieli, podejrzewam, jak to wygląda.
I drugi. Lucky. Dzięki, dzięki, dzięki. No, fajnie, fajnie. Zostaw. I teraz, jak już mamy ten daszek, to musimy zrobić dokładnie to samo, tylko z tej strony tutaj. I w tym celu bierzemy pierwszy sznurek od lewej strony, przekładamy go przez wszystkie na prawą stronę i znowu zaplatamy następnym, czyli tym. Tym razem robimy w tą stronę supełki. Jeżeli macie jakichś domowych pomocników, koty, dzieci, psy, to polecam zamknąć je w łazience. Dzieci może nie, koty i psy też nie, ale dać im smaczki, dużo smaczków. Dobra, raz, dwa. I pamiętajcie o tym naszym środku, nie? Że mamy 4 sznurki na jedną stronę i 4 sznurki na drugą. I jak będziecie sobie tego pilnować, to się nie pomylicie i wszystko będzie równo leciało. Tutaj zawsze sznurki muszą być napięte. To jest bardzo istotne, żeby one były napięte, bo tylko wtedy się ładnie wszystko układa. Ok, mamy 4 sznurki i teraz to samo robimy z prawej strony. Czyli przekładamy ten ostatni sznurek i lecimy następnymi, robiąc supełki. I teraz ten ostatni tutaj też zaplatamy, żeby połączyć nasz kwadracik. No i jest. I teraz od razu idąc za ciosem, będziemy robić następne ramię w tą stronę, czyli przedłużamy to, co robiliśmy do tej pory. I lecimy za ciosem. Tutaj już nam się będą robić ramionka, w które potem będziemy wkładać filc. Widzicie, już się tutaj tworzą. Mamy kolejny daszek, znowu oddzielamy 4 sznurki i znowu wykorzystujemy te 4, tym razem od tej strony.
I teraz robimy kolejne w dół. Dokładnie tak samo jak robiliśmy tutaj. I w ten sposób robimy raz, dwa, trzy, cztery. Przy czym tutaj ten ostatni, to jest też istotne, ten supełek robimy bardziej w dół, żeby zostało nam tutaj miejsce na większą ilość filcu. Zaraz to zobaczycie, jak już je poplotę, więc ja raz, dwa, trzy, cztery robię jeszcze te pozostałe i pokażę Wam, jak potem dodawać filc. I tutaj ten ostatni kawałek, właśnie tak jak mówiłam, ten splot dajemy tak wyżej, żeby zrobić sobie miejsce, albo ewentualnie, jeżeli nie chcecie tak wysoko. I tutaj, tak jak mówiłam, ten ostatni splot dajecie sobie albo wyżej, jeżeli chcecie, żeby był widoczny, albo niżej, żeby nie był widoczny. Można też tutaj użyć innego splotu, jak najbardziej. Natomiast mnie ten po prostu odpowiada. Ja już jak jestem w ciągu zaplatania, to nie myślę o innych, więc używam tego, tylko daję go po prostu nieco niżej, żeby tutaj było miejsce na zrobienie pętelki. No, tu się wtedy tworzy przestrzeń i jest wszystko cacy. No i tutaj na końcu oczywiście łączymy te dwa ostatnie sznurki w taki sam sposób jak zawsze. Mamy już naszą bazę i będziemy dodawać filc. Filc wyrywamy w ten sposób, że może inaczej, będziemy tutaj dodawać kawałki, więc one w zależności od tego, jakiej wielkości, grubości macie sznurki, muszą być dopasowane też grubością. Więc ja sobie zawsze dzielę ten mój filc na takie cieńsze kawałki I urywam. I każdy taki filc składamy na pół i będziemy tutaj dodawać, więc ważne jest, żeby te końcówki nie były takie, wiecie, pomarszczone, pogrubione. Jeżeli są, to trzeba je troszeczkę poodchudzać. I jak widzicie, filc w ten sposób się traktuje, że delikatnie się go trzyma i wyciąga się po prostu pojedyncze włosie. Dzięki temu tutaj dalej pozostaje gruby, taki jak potrzebujemy, żeby tutaj nam się zwężał, tak jak do liścia, a tutaj się troszkę uszczupla. I tak przygotowujemy sobie po 2, 4, 6, 8, 10 na tą stronę i tak samo na tą stronę i jeden większy tutaj. One fajnie by było, żeby były mniej więcej podobnej długości. Natomiast jeżeli któryś będzie krótszy, któryś dłuższy, no to potem będziemy to oczywiście niwelować, wyrywając też takie pojedyncze sznurki, natomiast jeżeli, no, filce, natomiast jeżeli on będzie za krótki, no to trzeba będzie urwać nowe, no bo wtedy już nie dokoptujecie z powrotem, więc czasami lepiej na początku, żeby było trochę dłuższe niż krótsze. I teraz rozszerzamy tutaj naszą górę, bo będziemy zaczynać dodawanie ramionek naszego liścia już w tym miejscu, więc sobie rozszerzamy. I tutaj dodajemy pierwsze dwa. Jeżeli macie jakieś kawałki, które wydają Wam się dużo krótsze niż cała reszta, to możecie je dać właśnie tutaj, bo ten liść z góry będzie trochę krótszy. Mocno zaciskamy i dodajemy tak je do siebie, tak żeby były ciasno. I dajemy drugi kawałek. Na początku się to wydaje takie trochę trudne, no bo faktycznie tutaj jest dosyć ciasno, nie? Natomiast potem już będzie łatwiej, bo już się wprawicie. Ok, mamy pierwsze dwa ramionka i możecie dodawać od razu po drugiej stronie, albo najpierw jedną stronę, potem drugą, jak Wam wygodniej. Plusem jest, że nawet jeżeli jeszcze nie macie wyczutego tego filcu, no to zawsze jeżeli urwie Wam się za krótki kawałek i zobaczycie to w trakcie dokładania kolejnych ramionek, no to możecie go po prostu podmienić. To nie jest żaden problem. No dobra, na ten moment wygląda to tak. I teraz dodajemy kolejne ramionka w ten ostatni sznurek. Tu, tu i tu. No teraz tak, mamy tutaj pododawane. Jeszcze tutaj na te ostatnie dodajemy po jednym tylko, bo to nie jest takie łatwe wcisnąć to tutaj.
Tak. A teraz tu gdzie zostawiliśmy więcej miejsca, dodajemy taki jeden grubszy, odrobinę grubszy kawałek i on będzie właśnie tym środkiem i końcówką naszego listeczka. Jeżeli jest problem w włożeniu tego naszego kawałka, bo wydaje się, że jest za gruby tutaj, to możemy go trochę w ten sposób porolować albo troszkę sfilcować, żeby nam się zmieścił. No i tu wkładamy. I tym filcem tutaj musimy pozakrywać trochę te nasze sznurki. One muszą zostać gdzieś z tyłu. To jest też istotne. Jak widzicie, na razie nam to w ogóle nie przypomina liścia. I teraz cały ambaras polega na tym, żeby w odpowiedni sposób ułożyć ten nasz filc w kształt właśnie listeczka. I jak już to zrobimy, to najlepiej od razu ten listek powiesić. Ja tutaj polecam odciąć sobie te sznurki z tyłu, żeby one już nie przeszkadzały. Odcinamy je na krótko. Dzięki temu będą takie niewidoczne. I przystępujemy do takiego czesania naszego filcu. Możecie tutaj spróbować też czesania grzebieniem, w zależności od tego, jaki macie filc, ale wydaje mi się, że rękami lepiej będziecie w stanie zapanować nad nim i go ułożyć. Jeżeli chodzi o utwardzanie, no to tutaj jest trochę sprawa trudniejsza. Są specjalne krochmale do makramy, są specjalne utwardzacze, natomiast na filcu one są często widoczne. Filc wygląda wtedy na taki twardy, nie do końca wygląda to tak fajnie, więc ja akurat nie utwardzałam jeszcze niczym mojego liścia. Jeżeli uda mi się znaleźć odpowiedni materiał do utwardzenia, taki, który będzie fajnie wyglądał, to w opisie dodam taką instrukcję, czego użyć i w jaki sposób. Na ten moment jeszcze nie znalazłam, więc po prostu układam go tak. Można spróbować spryskać lakierem do włosów, ewentualnie na jakiś czas powinno wystarczyć, tylko nie w dużej ilości, tylko w takiej odrobinę tylko.
No i widzicie, tak jak mówiłam, żeby go poskracać, ten filc, i poukładać, po prostu wyrywamy poszczególne kawałki, żeby on mógł nabrać do tego kształtu liścia. I kiedy go już powiesicie, to on ten kształt będzie trzymał, dopóki go ktoś oczywiście nie poruszy. Ja zawsze tutaj tak na końcu tak lekko zawijam te końcówki, tak wiecie, żeby je trochę wyostrzyć i utwardzić. Filc jest dosyć plastyczny, fajnie się z nim pracuje, tylko trzeba go ugłaskać. Ja to tak nazywam, że się go ugłaskuje. No i właśnie wyrywamy te końcówki, żeby wyrównać dwie strony, tak mniej więcej, żeby fajnie wyglądały. Jeżeli coś gdzieś jest za grube, za długie, to po prostu delikatnie chwytamy i wyrównujemy. No dobra, i ja mój liść już mam wygładzony, potem go jeszcze trochę pogłaszczę, żeby nadać mu odpowiedniego kształtu na ścianie i żeby fajnie wyglądał. Ten mój poprzedni został trochę zmierzwiony przez kota, ale też jak się go wygłaszczę, to będzie ok. Jak widzicie, ten, może to nie jest widoczne w sumie teraz, tak sobie myślę w kamerze, ale ten filc jest trochę twardszy, to jest ten filc polski. Wydaje mi się, że nad nim troszkę łatwiej się pracuje pod kątem ogarnięcia formy niż na tym mięciutkim, ale to jak kto woli i jaki kto ma, może sobie spróbować, a potem ewentualnie ten filc zmieniać. No, to tyle dzisiaj ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli podobał Wam się tutorial, to będę wdzięczna za kciuki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do zrobienia tego, ponieważ tutoriale będą się dalej pojawiać. Zapraszam też na mojego bloga i na Instagram GithagoArt, ponieważ tam, szczególnie na Instagramie, będzie się pojawiać dalej wyzwanie Drużyna Rękodzieła, w którym promujemy rękodzieło w social mediach. Okej, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.